Co my tu mamy? Co to jest? sześćset pięćdziesiąt cztery. No niezbyt wyraźnie to widać. Co to jest? sześćset pięćdziesiąt cztery, do zobaczenia. Miało być wyrzeźbione na tym kogucie kazimierskim, no bo rezerwat jest na Wiśle, Krowia Wyspa, Kazimierz Dolny. Pomyślało mi się wczoraj, widząc te wąwozy, że dlaczego nie miałbym zobaczyć ich pierwowzoru. Biała czapla sobie usiadła teraz przed Krowią Wyspą. Widzę jeszcze dwie białe czaple po drugim, na drugim stronie, na drugiej stronie Wisły. Cały czas przylatują jakieś klucze żurawi. Teraz jest przerwa, ale jak wycinałem tą cyferkę, to, nie, to było ich co najmniej dwa. Krowia Wyspa to sto hektarów lądu na Wiśle. Kiedyś używana do wypasu bydła. Nie wiem, czy teraz też. Tutaj wygląda, jakby były te łąki zagospodarowywane przez krowy, ale te brzegi wyspy wyglądają już, jakby wchodziły na nie krzaki, krzewy i zarastały. Jest punkt widokowy na tą Krowią Wyspę koło wiatraka, tak? Oj, rower mi się buntuje. Wiatrak z punktem widokowym. Jeszcze kilka schodków kładki. No i prawdziwy punkt widokowy. Czyż nie mamy pięknej królowej polskich rzek? Jeszcze jeden wiślański rezerwat. Nie można na niego wejść. To może sobie zaśpiewam. Hej, utonął Zawiślacek, utonął i no po nim kapelusik wypłynął. A kobita kapelusik zabrała i o Zawiślacka wincy nie dbała. To tyle.